Emil. Wy- Nagrywam odcinek rok temu, więc nagrywam teraz, bo przerwa była. Nagrywam z moim kolegą y, Kubą. Przywitaj się, Kuba.
Siemaneczko.
No. Gramy sobie Fortnite'a. Zagramy tak, jedną rundkę w pary, jed- y, dwie rundki kreatywnego i, i widzimy się w gierce.
Kupiłem sobie snajperkę specjalnie na ten odcinek.
Dobra, my jesteśmy już w gierce. Yy, lecimy tam, bo tam można kupić R P G i snajperkę, więc polecam wam tam lecieć. No. Więc git. Dobra, skaczemy, Kuba.
No, spoko.
No, wpiszcie w komentarzach, yy, co mam w następnej, w następnym odcinku zrobić, czy grać w kreatywnego, solo, arenę, pary, duochy, trójki. Napiszcie w komentarzach.
Albo kreatywne.
Albo kreatywnego. Dobra, patrzcie widzowie, tutaj można kupić snajperkę, ja już kupiłem, widzicie, tutaj już jest yy, snajperka R P G.
Wyzwanie wygląda.
Czasami jest R P G jest fioletowy, ale teraz jest akurat złoty. Mój kolega, nie wiem czy yy, ty kupujesz snajperkę lub coś?
Nie, dzięki. Na razie nie, nie.
Okej, okej. Wiesz, ja bym ci kupił, tylko że musiałem wydać tą snajperkę na odcinek. Zbierałem.
No, spoko, spoko, no. Graj sobie.
Na górze, no czekaj, na górze jest skrzynka. Wejdź, a ja wezmę matsy. Nie. To wyrzuci chyba. Jak coś, to mogę być teraz nobem, bo dawno nie grałem. Już jak dwie godziny. Albo trzy? Trzy? Ile? Kiedy graliśmy chyba?
No, graliśmy z jakieś trzy godzinki temu.
No, więc możemy trochę nubić, bo musimy się rozgrzać. W ogóle tak ta snajperka wygląda. Możecie ją kupić za ile tam? Bo nie pamiętam już.
sześćset złota.
sześćset złotych, no właśnie.
A R P G możecie kupić za y, siedemset siedemdziesiąt sześć. Tylko jak jest złoty, to kosztuje około dziewięćset.
Hmm. Tak, to jest taka nowa broń, doszła niedawno, chyba trzy dni temu. Jakoś tak. Ona jest różna, więc opyla się ją kupić. Zdobyć, przepraszam. No. No spróbujemy wygrać. Yy, wrócimy się, yy, zaraz wracamy, jak będziemy mieli flaga. Widzowie, mój kolega właśnie zabił kolegę ze snajpy. Chłopa. Yy, brawo dla ciebie. G G. Yy, tu są szorby, weź.
Czy nie?
Czekaj, ja wezmę matsy. Potrzebujemy. Widzicie, może jeszcze może zrobimy skybase'a. Jak będę, jak będę, jak będziemy mieli dużo matsów.
Właśnie, spróbujemy Skybase'a, to chodźmy już zbierać matsy.
No, zbierajmy. Potrzebujemy tak. Ja tysiąc pięćset, tysiąc pięćset, co nie?
No, albo ja mogę tysiąc i tysiąc pięćset, nie potrzeba więcej, bo jak ja robiłem Skybase'a, to nie było potrzeba więcej.
Chłop, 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 chłop. U góry, chłop u góry.
O kurde, ale są was.
Patrzcie, widzowie, frega będę mieć. Kurde. Jezus, dostał? Dostał? Za sześćdziesiąt? Kurde, dostałem. Masz siorba?
Nie mam.
Kurde. Potrzebuję.
Gdzie oni są?
Tam.
Czekaj, tylko się ubuduję.
Nie marnuj ammo, nie marnuj, nie marnuj tego. Bo Skybase'a potrzebujemy.
Wiem, tylko jak go chcę go z... O! Teraz go chociaż widzę.
On tam jest. Ja idę na górę cały czas. Jak coś. On jest na górze.
Kurde, prawie dostał.
Na górze, na górze jest. Tam. Jeden jest tam. Drugi jest tam.
Jeden się... Jeden się chowa za kamykiem.
Wiem.
Jest. Kurde, prawie dostał, no jak?
Dobra, czekaj. Mam tu, mam tu. Dostałem.
Jeszcze.
Kurde. Dobra, mój kolega zabił. G G dla ciebie.
Mhm.
Jak coś, to mój kolega ma poziom sto czterdziesty ósmy. Możecie go dodać do znajomych. Nick Jabój. A mój to Leszek. Leszkiem. Możecie z nami zagrać, jak chcecie. No. <sighs> Dobra, co tu chcę wziąć? Weźmiemy sobie to, bandaża. Nie gdzie to jest.
Dobra, to chodź teraz zbierać macy na Skybase'a.
Okej. Okay. Ja idę do góry, po drzewa. Mam siedemdziesiąt pięć H P.
Ile masz ammo?
Wrócimy, wrócimy do was, jak będziemy mieli po tysiąc pięćset tego drewna, skał i metalu. Siema. Dobra, mój, mój kolega będzie mój, kol, mój kolega będzie budować.
Chodź jeszcze na te drzewo. O, dobra, strefa. To chodź jeszcze na te drzewa. Ja mam splash na później. Dobra, spoko.
Mój kolega będzie budować. Spróbujemy wygrać. Jak coś. Mój kolega będzie budować, bo ja słabo buduję. Dawaj, budujesz.
No, buduję.
To buduj.
Pa... Mango.
No. Widzimy się za chwileczkę. Dobra, my, my jesteśmy już yy, na górze.
Jeszcze jednego. Masz jeszcze...
Yy, sorry, nie mam bandaży już. Też użyłem wszystkie. No. Spróbujemy wygrać tak.
No, y, już będziemy się za sekundkę bili, tylko lepiej jest iść od razu ze strefą, dlatego, bo y, wtedy jakby ludzie nas... Jest większa szansa, że nas ludzie zobaczą.
No właśnie. Więc widzimy się w następnej strefie. Zrobiliśmy inne, więc elo.